Rytmem. Teraz nowy odświeżacz Airwick Freshmatic działa w tym rytmie. Nowy Airwick Freshmatic to odświeżacz powietrza w sprayu, który automatycznie co dziewięć, osiemnaście lub trzydzieści sześć minut uwalnia w Twoim domu piękny zapach. Codziennie przez dwa miesiące. Nowy Airwick Freshmatic działa w rytmie Twojego domu. Airwick. Zapachy, które odmienią Twój świat.
Masz wiele potrzeb i planów. Chciałbyś, aby świat dopasował się do ciebie, by wszystko działo się we właściwym czasie i właściwym miejscu. A odpowiedź na twoje pytanie brzmiała tak. Nowy samochód? Tak. Większe mieszkanie? Tak. Z G E Money Bank to jest możliwe. Dopasujemy się do ciebie, sfinansujemy twoje marzenia. G E. Działamy z wyobraźnią.
National Geographic prezentuje Wielkie Dni Małych Ludzi. Sensacyjne odkrycie na Flores. Abydos. Ludzkie ofiary w starożytnym Egipcie. Mokenowie. Morscy cyganie z Birmy. Ponadto pierwsza część Akademii Fotografii National Geographic. Zbierz unikalną kolekcję, dwie książki oraz płytę C D i poznaj sekrety fotografii cyfrowej. Sponsorem Akademii Fotografii jest Nikon. National Geographic z pierwszą częścią serii już w kioskach.